<laughs> Koła roweru kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła roweru kręcą się, kręcą się.
Hej, jestem!
<laughs> Kręcą się, kręcą się, kręcą się, kręcą się, kręcą się.
Było rewelacyjnie, Ben! Ben!
Pip, pip.
Ben!
O, <laughs> cześć mały. Jak było?
Precelkowo! <laughs> Byłem w fabryce precli. Robi się je z ciasta, są okrągłe i mają w środku otwór.
To brzmi świetnie.
<laughs>
Zacznijmy gotować. Już gotować najwyższy czas.
My pokażemy, obserwuj nas!
Tyle różnych potraw.
I tyle ciast.
W kuchni można śmiać się,
gdy wyjdzie coś nie tak.
Tyle okazji, by każdy z was tu jedzenie fantazją przyprawić mógł.
To jest duży,
a to mały jest. Razem do pracy zbierają już się.
Kiedy twój brzuch
z głodu burczy już, to wtedy dobrze jest małe co nieco z nami tu zjeść.
Czy umyłeś dobrze blat?
Tak, ręce czyste też.
Tak.
Więc wszystko gotowe jest.
Pamiętacie składniki precloku?
Na pewno.
Zwykła mąka,
szklanka,
drożdże w proszku,
15 gram, 2 łyżki,
oliwa, przecier pomidorowy,
łyżka,
oregano,
łyżeczka, oregano to zioło i pięknie pachnie.
Ciepła woda,
niecała szklanka
i mleko.
Trochę, na lukier.
Hurra! Zaczynajmy!
Najpierw rozgrzewamy piekarnik do 220 stopni Celsjusza. Właśnie tak. Pamiętajcie, że musi to zrobić za was ktoś dorosły, bo piekarnik jest gorący. Och, och, och!
Wsypcie mąkę, drożdże i oregano do dużej miski.
Dobrze, mały. Wsypuję mąkę.
Ostrożnie, Ben! O, o.
<laughs> Tak, teraz dodaję oregano i drożdże. I całość mieszamy dokładnie drewnianą łyżką. Dobrze wymieszajcie. Właśnie tak. Kiedy skończycie, zróbcie na środku małe wgłębienie. O tak. I wlejcie w nieciepłą wodę. Dodajcie oliwę i przecier pomidorowy.
Dokładnie wymieszajcie. Na razie świetnie nam idzie.
Jestem czyściutki. <laughs>
Ho, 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 jak ja uwielbiam mieszanie.
O nie! Nie martw się, Ben. Pójdę się umyć. Znowu.
O, ho, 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 przepraszam, mały. <laughs> Będę bardziej uważał, dobrze? <laughs> Kiedy zrobi się bryłka ciasta, wyjmujemy je i na blacie posypanym mąką wyrabiamy je, aż będzie gładkie i elastyczne. To zadanie też lubię. <laughs>
Co ty wyprawiasz, Ben? <laughs>
Będę wyrabiał ciasto, mały.
Ale nie kolanami, Ben. Ugniata się rękami. <laughs>
<laughs> Wiem, mały, tylko się wygłupiam. <laughs> Dobrze, zacznijmy. Raz i dwa i trzy, i cztery, raz i dwa i trzy, i cztery. Właśnie.
Teraz pokrój ciasto na 4 części. Każdą z nich rozwałkuj na długi pasek i połącz końce tak, aby powstał okrąg, czyli precel.
Dobrze. Łączę ze sobą końce w ten sposób, żeby się nie odlepiły. Może nam być potrzebna woda. Proszę bardzo. Precle wyglądają jak koła.
Dlatego nazywają się preclokoła, Ben. <laughs> Teraz pozostaw je na 10 minut.
Czemu? Chcą być same? <laughs>
<laughs>
Dobrze, co dalej, mały?
Teraz musisz podgrzać w garnku dużo wody.
Już się robi. Tak. Proszę bardzo. Włączam grzejnik. I pamiętajcie, że to jest zadanie dla kogoś dorosłego, bo to jest kuchenka, a kuchenka jest gorąca. Och, och, och!
Pip, pip, pip! <laughs> Cześć! <laughs>
Dobrze się bawisz, mały?
O tak! Ja też chcę być kierowcą. Pip, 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 pip! <laughs>
Dobrze. Co dalej, mały?
Kiedy woda się zagotuje, wkładaj do niej precle po dwa naraz.
Ostrożnie z tym autobusem, mały.
A ty ostrożnie wkładaj precle, Ben!
A, <laughs> mały ma rację. To kolejne zadanie dla dorosłego. Gotujcie precle na jednej stronie przez 30 sekund. A później przełóżcie je przy pomocy łyżki cedzakowej na drugą stronę. Powinny spulchnieć.
Hej! Byłaby z tego idealna kierownica!
Wydajesz z siebie dziwne dźwięki, mały.
To dlatego, że prowadzę duży autobus. <laughs>
Ułożyłem precle na natłuszczonej tacy i teraz posmaruję je mlekiem. To tak zwane lukrowanie, po którym będą błyszczeć. Możemy włożyć je na środkową półkę pieca na 15 minut, więc wkładam rękawice, otwieram i do dzieła. Proszę bardzo. Za 15 minut powinny być już błyszczące i złociste. I pamiętajcie, to zadanie dla dorosłego, bo piekarnik jest gorący. Och, och, och.
Ustawię zegar na 15 minut.
Proszę, już gotowe. Podobają ci się nasze preclokoła, mały?
Są preclastyczne, Ben!
Ho, ho, zdecydowanie!
<laughs>
Preclokoła nadchodzą! Brum, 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 brum. Już gotowe.
No to teraz już wolny czas?
O nie! Jeszcze sprzątanie czeka nas!
Hurra! Brud wycierajmy, niech już kuchnia czystością lśni.
Jestem Ben!
A mały ja, a nasza kuchnia czysta jak łza. Te okruchy szybko zmieć.
Naczynia już do szafki nieś.
Produkty włóż na miejsce też.
Kiedyś z nich skorzysta się.
Coś tu brzydki zapach ma.
Więc patelnię myj raz, dwa. Czysto jest, cieszmy się.
To porządków koniec jest. Tu i tu.
Góra, dół.
I będzie czysto dokoła już. Oho, talerz wrócił.
O, tak! I wygląda na to, że Betty smakowały nasze preclokoła. Zobacz. Zostawiła liścik.
Co napisała? Co napisała?
Uhu, przekonajmy się. Napisała: drogi kucharzu duży i kucharzu mały. Moje preclokoła były pyszne. <laughs> Słyszałam, że opona roweru Bena jest przebita, więc zostawiłam komplet łatek, żeby mógł ją naprawić.
Uhu!
O, mały, załatam dziurę.
Hej, Ben, możemy pojechać na wycieczkę. <laughs> Hej!
Zaczekaj, mały, to nie koniec. I skoro obaj chcecie być kierowcami, zapraszam was na przejażdżkę moim autobusem. Kierowca Betty! <laughs>
Genialnie! Przejażdżka autobusem!
Hej, hej! Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Wersja polska Studio Sonika.